My jako Polacy uwielbiamy narzekać. Mamy to wpisane w D N A, dlatego ten czas powinien się tobie, mi, nam spodobać. Co prawda zacząłem od ciekawszego zastosowania, jednak może nie tego najważniejszego, bo takim charakterystycznym najbardziej zastosowaniem jest teraźniejszość i zaraz to rozwinę. Ale po kolei, co do tego narzekania, to napisz w komentarzu, co ciebie denerwuje, a ja biorę się za wyjaśnianie całego czasu. W przypadku narzekania musimy wyjątkowo użyć słówka always, no właśnie w kontekście irytacji. Przykładowo, on ciągle pali w nowym aucie, he's always smoking in the car. Masz nowe auto i czy ty naprawdę musisz w nim kopcić? Albo coś bardziej dosadnego typu kurwa, dlaczego ona mnie zawsze budzi?
Jezu.
I nie przesadzaj, że ci uszy więdną, bo jest to naprawdę dosyć charakterystyczne, może nie najbardziej charakterystyczne spośród tego czasu, ale na pewno spośród narzekania jest to bardzo charakterystyczne zdanie. Co dalej? Widzisz takie dwa zdania, możesz się już zastanawiać, czym różni się pierwsza wersja od drugiej. Tutaj muszę zapowiedzieć kolejny film, w którym to dokładnie wyjaśnię, bo porównuję właśnie tam czasy present simple i present continuous i właśnie na końcu tego filmu tam odeślę. A teraz creme de la creme, czyli użycie, za które no nic nie robiłem, tym bardziej nie walczyłem i jest to teraźniejszość sama w sobie. Może teraz zgaduję, dłubiesz w nosie, jesz tosty, drapiesz się albo obserwujesz przez lornetkę zjawisko miesiączkowania surykatek w czasie przesilenia letniego, ale najprościej można powiedzieć, oglądam teraz film na YouTubie. Wszystko to dzieje się lub może się dziać teraz, w tym konkretnym momencie. Jeżeli miałbym wskazać jedną rzecz, którą powinieneś bądź powinnaś zapamiętać z tego filmu, pomijając kurs angielskiego, który ułatwi Ci przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty i link masz w opisie, no to właśnie będzie to ta teraźniejszość. Ale żeby było ciekawiej, to co powiesz na to, że jest jeszcze takie użycie, że coś dzieje się teraz, coś wykonuje się w tym momencie, a ja tak naprawdę sobie leżę i pachnę, nic nie robię. I w ogóle w to nie ingeruję w chwili obecnej. Mamy takie zdanie przykładowo albo taką sytuację, jesteś sobie na jakiejś uroczystości i tam się chwalisz wszem i wobec, buduję dom, piszę pracę magisterską albo piszę z twoją siostrą. Owszem, buduję dom, ale ja nie siedzę teraz na budowie z cegłą w ręku i nie zaiwaniam jak Beduin, ale dom powoli, bo powoli, ale jednak tam powstaje, jest w trakcie budowy, bez mojej ingerencji, tym się zajmuje ktoś inny. Owszem, piszę pracę magisterską, ale jako naczelny reprezentant gatunku student z gromady ssaków oddaję się innym niekoniecznie pożytecznym zajęciom, co nie zmienia faktu, że ta praca jest w trakcie pisania. No i owszem, piszę z twoją siostrą, ale nie koczuję dwadzieścia cztery na siedem na telefonie w nadziei, że księżniczka z krainy Instagrama łaskawie odpisze, tylko ogólnie sobie konwersuję i sukcesywnie wkradam się do rodziny w celu przygarnięcia majątku i firmy jej ojca. Czy to się uda? Zobaczymy. Plany są ambitne i nie bez przyczyny użyłem tutaj słówka plany, bo to jest najważniejszy plot twist tego czasu. Tak się akurat składa, że present continuous można użyć też w celu określenia planów na bliską przyszłość. Co prawda, może przejęcie majątku nie jest planem na bliską, bliską przyszłość, ale już zdanie pokroju jadę na grzyby w poniedziałek wydaje się całkiem realne. I teraz dosyć ważna sprawa. Przyszłość można jeszcze opisać czasem future, czy tam simple, czy continuous, to już za bardzo nie ma znaczenia, bo o tym będzie i tak osobny film. Jednak Present continuous, czyli ten tytułowy, używamy tylko wtedy, gdy mówimy o planach na bliską przyszłość i planach, które już wcześniej zostały ustalone. Taki mały szkolny tip na kiedyś to zazwyczaj będzie tak, że jak pojawią się określenia czasu, jak tomorrow, next week albo on Monday, to użyjesz właśnie czasu present continuous, a nie future simple, ale tak jak mówię, nie chcę teraz odpływać i rozwodzić się o innym czasie. O tym i tak będzie osobny film. Teraz by się przydał jakiś przykład. Dobra. Gadasz sobie ze znajomym i mu mówisz, że ty do szkoły w poniedziałek nie idziesz, bo baba od Niemca będzie pytać. Trzon tego zdania wygląda tak. I'm not going to school on Monday because i tak dalej, bo baba będzie pytać. Jako że ty jesteś chytry, jesteś cwany, bądź jesteś chytra, jesteś cwana, to jest to twój ustalony wcześniej plan na najbliższy poniedziałek, czytaj najbliższą przyszłość. Swoją drogą jest tutaj pewna nieścisłość, bo jakby wykastrować zdanie Boxdel is flying to Spain on Monday do Boxdel is flying to Spain, to i po angielsku, i po polsku mogłoby się wydawać, że Boxdel jest już w samolocie i leci do Hiszpanii. Dlatego ważne jest to, aby zwracać uwagę na kontekst i dodatkowe informacje zawarte w zdaniu, które mogą pomóc prawidłowej interpretacji. To była taka informacja, jakby ktoś myślał, że coś jest nie tak, ale nie, spokojnie, tak właśnie ma być i tak właśnie to działa. Teraz przejdźmy do budowy. Na samym początku warto opanować odmianę to be, z którą jest trochę jak z psem. Mówisz łapa, to ma dać łapę. Mówisz daj głos, to ma dać głos. Widzisz kod rabatowy, to masz kurs angielskiego pięć procent taniej. Akcja, reakcja. Widzisz I, piszesz am. Widzisz you, piszesz are. Widzisz he, she, it, no to pasuje tam tylko is, a w całej liczbie mnogiej are.
Może powtórzymy angielski?
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. No, I.
I
M.
M.
I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja, co ja?
mnie stresujesz.
Ja cię stresuję. Kurwa, uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
Na jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego? To?
M?
To be, kur... Or not to be.
To byłaby pierwsza kwestia, bo drugą jest dodawanie ing do czasownika. Mówi się, że nie ma takiego wagonika, którego nie da się rozdzielić. Owszem, jest to prawda w kontekście szkolnych związków, jednak nie w przypadku końcówki ing.
Doklejamy ją wszędzie, do każdego czasownika, jakby miało nie być jutra. I teraz tak na szybko twierdzenia, pytania i przeczenia. Mówię na szybko, bo aż takiej filozofii wielu wyjątków tutaj nie ma. W twierdzeniach wygląda to tak, że mamy osobę, potem odmienione to be, czyli to albo am, are, może być is, czasownik z ing plus cała reszta zdania.
Waiting for love. Thank the stars, it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday.
Kolejno pytania, czyli wiadomo, zmieniamy szyk, na początku odmienione to be, potem osoba, czasownik z ing, no i przeczenia są identyczne do twierdzeń, tylko do to be dodajemy negację przez not. Co prawda teraz nie mam przed sobą jakichś przykładowych zdań, być może zapewne w montażu coś tam dodam. No ta, zagalopowałem się, patrz, ile tego jest. O, tu w opisie masz link, patrz to. To możesz pobrać z opisu dokładnie te wszystkie notatki, które pojawiają się w tym filmie, masz link w opisie. I tym sposobem tak płynnie przejdziemy do wyjątków, których może nie ma za dużo, ale no wiadomo, lepiej wiedzieć niż nie. Co prawda chciałem o tym wspomnieć w czasie porównującym present simple i present continuous, jednak chociaż tutaj napomknę o czasownikach statycznych oraz tych dynamicznych. Istnieje taka pewna grupka czasowników, które zazwyczaj nie są używane w kontekście present continuous, bo odnoszą się do stanów, a nie do czynności. I nazywamy je właśnie tymi czasownikami statycznymi, czyli takimi naprawdę mocno upraszczając, nie wykonujemy ruchu albo wykonujemy znikomą ilość tego ruchu. Przykłady takich czasowników to believe, know, want, need, like, love,
A few moments later.
hate, remember, forget, prefer, understand, mean i dalej nie ma sensu ich wymieniać. Przykład. Siedzisz sobie u znajomego na grillu i leci chociażby California od White'a i chcesz powiedzieć coś w stylu: kurde, lubię tą nutę. Damn, I like this song. I tutaj nie użyjesz czasu present continuous, bo co z tego, że Kalifornia leci teraz, jak ty ogólnie lubisz tą nutę. I teraz ważne, bo Kalifornię, ona by tak chciała, nie wiem co tam jeszcze, Kiss Cam znamy. Ale jak Mata, White, Reto, Taco wyda nową nutę, a ty siedzisz na grillu i słyszysz tą piosenkę po raz pierwszy, to powiesz bardziej coś w stylu, no kurde, dobre to jest, podoba mi się. I'm liking this song. Różnica jest tak naprawdę niewielka. I'm liking this song odnosi się do teraźniejszości. To coś tak w stylu, że no podoba mi się teraz i to się wydaje, że osoba coś obecnie lubi i coś i czymś się cieszy teraz. Z kolei I like this to brzmi bardziej, jakby osoba coś lubiła w dowolnym momencie. To było trochę bardziej życiowe zastosowanie, jednak nie myśl, że tak będzie w szkole, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków to jak zobaczysz takie słówka jak believe, know, want, need, like, love, hate i tak dalej, i tak dalej, no to nie baw się w żadne nadinterpretowanie i po prostu nie używaj czasu present continuous, czyli tego z ing.
Dla pewności wolałem spytać jakiegoś G P T ka, żeby wypisał mi wszystkie takie smaczki językowe odnośnie dodawania ing i wygląda to właśnie tak. Najważniejszy wyjątek to jest sytuacja, gdy czasownik kończy się na e, to wtedy usuwamy to e i dodajemy ing. Przykładowo w make po dodaniu ing nie piszemy jakiegoś may, making, making, tylko po prostu nie mamy tego e, dodajemy ing i tyle. Dalej przykładowo drive, no to nie piszemy driving czy coś w tym stylu, po prostu driving i tyle. Czasami będzie jakiś wyjątek w wyjątku, ale poza being, seeing to można sobie to darować. Pozostałe wyjątki widzisz na ekranie, to jest tak bardziej dla zainteresowanych, dla tych ambitnych. Czyli podejrzewam, że dla nikogo, ale i tak to zostawię, może jest wśród nas jakiś przyszły lingwista. Teraz co do słówek charakterystycznych, to jak ci powiem, wyobraź sobie kolor fioletowy, to pewnie teraz go widzisz w głowie. I tak samo będzie z charakterystycznymi słówkami. Widzisz jedno z tych słówek, pstryk, present continuous, ale najpierw te słówka w kontekście teraźniejszości. Mamy przykładowo now, czyli teraz, at the moment, w tej chwili, currently, obecnie, right now, właśnie teraz, albo today, czyli dzisiaj, ale kiedy mówimy o czynnościach odbywających się w ciągu całego dnia. No i teraz w kontekście planów, czyli przyszłości, czyli tomorrow, jutro, this evening albo tonight, czyli dziś wieczorem, this weekend, w ten weekend, next week, next month, next year i co sobie tam wymyślimy w przyszłym tygodniu, miesiącu, roku, czy tam też za pięć lat. In the morning, afternoon, evening, rano, po południu, wieczorem, ta sama gadka. No i czy też soon, czyli wkrótce, w takich no pewnych kontekstach, ale jednak. Jeżeli już tu jesteś, to poświęć chwilę i zrobimy kilka przykładów. I jesteśmy, co prawda wydaje się, że na Discordzie, ale nic bardziej mylnego, jest to tablica, tyle że screen pochodzi z mojego Discorda, gdzie mamy w zasadzie wszystkie opracowane te zdania, nie zrobimy ich co prawda teraz wszystkich, ale jak komuś jest mało, no to link jest w opisie. A teraz lecimy pierwszy przykład. She not jump at the moment. No to słówko at the moment mówi coś w stylu ej, stary, to jest at the moment, czyli teraz, co się dzieje teraz, to jest teraźniejszość, ok? Czyli ona nie skacze teraz. W sumie dobrze, masz dziewczyno całe życie przed sobą, co będziesz skakała. Zatem she isn't jumping. Ale mam piękne pismo, za każdym razem podkreślam, ale no jak niektórzy się doskonalą, nie wiem, w wyciskaniu na klatę, w pływaniu, no ja niestety dopisać lepiej nie umiem, no sorry. Przykład drugi, czyli coś tam, hmm, they paint the room now, czyli coś, że pokój, że malują teraz. Patrzymy, aha, pytanie, dobra, czyli czy oni malują pokój teraz? W porządku, mamy they, no to będzie tutaj idealnie słówko pasowało are. Are they? Paint zawsze dodajemy ing, bo nieważne, czy to są pytania, czy przeczenia, czy twierdzenia, za każdym razem ten czasownik musimy wzbogacić o nasze ing, czyli are, are they painting?
Dalej. Trzeci przykład. He drive to work now, czyli on jedzie do pracy teraz. Tutaj chyba nawet jest ten wyjątek, że nie zapisujemy mm, driving, driving, tylko zapisujemy driving, bez tego e. No to zróbmy to. He is driving. Ok, dalej. Czwarty przykład. Jessica and John blow the candles. Candles to są świeczki, jakby ktoś nie wiedział. A blow, pomijając tego youtubera, no to to jest inaczej zdmuchiwać, dmuchać, ok? Czyli Jessica and John. I teraz by się wydawało, no Jessica, John to będzie is. Nie, bo to są oni. Mamy tutaj dwójkę, to jest liczba mnoga. Czyli Jessica and John are blowing the candles. No to are blowing. Elegancko, are blowing. Piąty przykład w postaci pytania, czyli znowu patrzymy, aha, dobra, jest you, no to do you pasuje co? Are. Czyli are you buy this or not? Buy, no to będzie buying, czyli, czyli coś w stylu kupujesz to czy nie. No to are you buying? I dobra, zróbmy jeszcze szósty, pozostałe będą na Discordzie trochę, ich chyba jest, jak dobrze pamiętam, nie wiem czy z piętnaście. Jak będzie mało, to najwyżej dodam jakieś jeszcze dodatkowo stworzę. Ok, szósty przykład. No kurde, ta wiewiórka, jak to się ciężko czyta. Sam sobie powiedz teraz squirrel, chyba dobrze powiedziałem. Ok, look, the squirrel hide the a hazelnut in the ground. Czyli spójrz, wiewiórka chowa, mm, to tak niemiecko mi to brzmi hazelnut, ale no to jest orzech yy, w ziemi. W porządku, czyli yy, the squirrel is hiding, no bo squirrel no to jest to zwierzę, czyli to traktujemy jako it, czyli trzecia osoba, czyli is hiding. Dobra, mamy zrobione, nie jest to trudne, dopiero zacznie to być trudne, gdy będzie trzeba to zmieszać z innym czasem, ale powiedzmy samo w sobie, jak będzie sprawdzian typu zwykłe, zwykły present continuous, no to spokojnie, to jest proste. Dopiero jak będzie mix, mieszanie tego, no to wtedy zaczną się takie delikatne, że tak powiem, perturbacje, ale samej budowy raczej nie należy się obawiać. Kolejnym czasem będzie past simple, który widzisz po prawej stronie, po lewej stronie porównanie present simple i present continuous, a na dole powtórka last minute przed egzaminem. Coś tam sobie wybierz. Siemano.